Z nami Krzysztof Urtnowski, trener Wdy Świecie. Witam, trenerze.
Witam serdecznie.
Na początku serdeczne gratulacje zwycięstwa, najwyższe w tym sezonie, najwyższe od kilku lat w trzeciej lidze. Czy trener się ze mną zgodzi z tym, że był to najlepszy mecz Wdy w tym sezonie, nie licząc nawet Pucharu Polski?
No zdecydowanie sam wynik mówi za siebie. Wygraliśmy z drużyną, która była przed tym meczem nad nami. Wygraliśmy w wysokim stylu, inaczej, w dobrym stylu z wysokim wynikiem i z grą na zero, co jest też bardzo istotne, więc jak najbardziej potwierdzam te słowa.
Jak trener zmotywował zespół, bo wiemy, że w ostatnim tygodniu zwycięstwo 4-0 z Chemikiem Bydgoszcz w Pucharze Polski, dzisiaj zwycięstwo 6-0, łącznie w tym tygodniu 10 goli strzelonych, 0 straconych. No na pewno jakaś tutaj motywacja od trenerów musiała wpłynąć i zadziałać na zespół, że tak dobrze to wygląda.
Tak, jeśli chodzi o motywację do tego meczu, w bardzo prosty sposób to zrobiliśmy. Pokazałem na odprawie przedmeczowej naszemu zespołowi wypowiedź jednego z zawodników Noteci Czarnków, dzisiaj rano dodana na social media klubu z Czarnkowa. I powiedziałem wprost, że musi nam się bardziej chcieć niż im, bo bardzo dużo błędów komunikacyjnych, taką małą motywację negatywną wręcz gdzieś tam było widać w tej wypowiedzi. I w taki sposób wykorzystaliśmy to jako nasze paliwo, że musi nam się po prostu dzisiaj bardziej chcieć, bo pogoda rzeczywiście nie sprzyjała. No, zespół z Czarnkowa miał też trochę kilometrów do przejechania, ale ja już tutaj gdzieś tam z rana zauważyłem, że nasza przewaga mentalna musi być widoczna od pierwszej minuty. Uważam, że bramka z minuty czwartej to potwierdziła.
Jak przygotować się na zespół, który pod względem formy w tym sezonie jest strasznie nierówny, bo zwycięstwa u siebie chociażby z rezerwami Lecha Poznań, czy porażka na wyjeździe z drugiej strony 1-6 z Kotwicą Kórnik. No, nie wiadomo, czego w danym dniu jednak po takim zespole się spodziewać.
No, ale zespół mimo wszystko, który ostatnio przegrywa te mecze, traci dużo bramek i to był klucz w przygotowaniach do tego meczu. Wiedzieliśmy, że w ostatnich trzech meczach stracili 14 bramek. Wiedzieliśmy o tym, że trzy ostatnie mecze ten zespół przegrał, więc na pewno pod tym kątem się przygotowywaliśmy. Oczywiście zespół nieobliczalny, jak cała liga. Wyniki z wczoraj pokazują, że tutaj każdy z każdym jest w stanie wygrać. Aczkolwiek w naszym przypadku powtarzalność jest jedna. Im lepiej wchodzimy w mecz, tym lepszy rezultat mamy. A tydzień temu z Wolinem spóźniliśmy się o 45 minut niestety na spotkanie. Dopiero w drugiej połowie zaczęliśmy grać w naszą piłkę. Tutaj od pierwszej minuty byliśmy skoncentrowani, weszliśmy dobrze w mecz i wynik jakby znowu to potwierdza.
Też moje pytanie wynikało z tego, że dlatego drużyna z Czarnkowa przyjeżdżała tutaj, będąc jednak Po kilku porażkach z rzędu, no i też nie wiadomo było, czego się spodziewać, czy jednak będą starali się wyjść z tego dołka, jak najlepiej prezentując się w świeciu, a być może ta seria porażek tylko bardziej ich dobiła, no i wydaje się, że wynik potwierdza to, że ta druga opcja stała się bardziej prawdopodobna.
No, przede wszystkim mecz w zeszłym tygodniu z Elaną Toruń, który przegrali w takich okolicznościach, 3 razy prowadząc w meczu, stracili punkty w 88 minucie bodajże tracąc bramkę, więc na pewno to spotkanie było kluczowe pod kątem mentalnym dla tego zespołu, ale no nie, tak jak powiedziałem, nie skupiamy się aż tak mocno na przeciwnikach, szukamy ich słabych stron i na pewno tą słabą stronę dzisiaj uwypukliliśmy. Zdobyliśmy 6 bramek, najwięcej do tej pory i to jest jakby kluczem do tego dzisiejszego sukcesu.
Tyle trener Krzysztof Urtnowski, dziękuję za rozmowę. Z nami Jędrzej Ostowski, zawodnik Noteci Czarnków, witam.
Witam serdecznie.
Co po takim meczu możesz powiedzieć? No bo bez wątpienia chyba wasz najgorszy mecz w tym sezonie, przegrywacie 6-0, no i teraz droga powrotna do domu raczej nie będzie upływać w najlepszych nastrojach.
Ciężko coś powiedzieć. Myślę, że to jest właśnie klucz, że to jest nasz najgorszy mecz, czwarty z rzędu przegrany takim wynikiem. Tracimy 4 bramki dzisiaj po stałych fragmentach, naprawdę. Nie wiem, to są takie błędy indywidualne, no to jest bardzo trudny moment dla nas, ciężko mi coś więcej dodawać.
Po raz drugi w tym sezonie przegrywacie wysoko na terenie Beniaminka, wcześniej porażka chociażby z Kotwicą Kórnik 1-6. Coś wam te wyjazdy do Beniaminków ewidentnie nie leżą.
No czy nie leżą? Powinny nam leżeć, bo jesteśmy dobrze przygotowani, wychodzimy, żeby wygrać jak na każdy mecz i nie wiem, co się dzieje od tych czterech kolejek. Po prostu początek myślę, że mieliśmy dobry jako zespół, punktowaliśmy, a po prostu przy tych czterech ostatnich kolejkach wygląda to dramatycznie i tyle mam do powiedzenia.
Czy i długość waszego wyjazdu, bądź też warunki pogodowe, nasiąknięta wodą murawa też może w jakimś stopniu może tłumaczyć to, jak wasza gra dzisiaj wyglądała, czy po prostu byliście, ty też tak uważasz, że byliście dzisiaj drużyną po prostu wtedy słabszą?
Nie, no absolutnie nie, to nie miało żadnego znaczenia. To zaczynając od siebie na boisku, po prostu to wyglądało źle, byliśmy gorsi, mniej zdeterminowani, Wda po prostu dobrze broniła i wykorzystywała nasze błędy.
Tyle Jędrzej Ostowski, dziękuję bardzo za rozmowę. Ze mną jest Michał Kalita, napastnik w Świecie. Witaj, Michał.
Witam.
Jak się przełamywać tylko w takim stylu? 3 gole w ciągu 20 minut. Musiałbym jeszcze podpytać naszego klubowego historyka Wojtka Browarczyka, czy to nie jest <laughs> najszybszy hat-trick w historii występów Wdy w trzeciej lidze, ale no, twój dzień był to zdecydowanie.
Tak, cieszę się bardzo, że udało mi się przełamać, zwłaszcza że od razu zdobyłem hat-tricka, także nadrobiłem trochę licznik z poprzednich niewykorzystanych sytuacji w poprzednich meczach. Cieszę się, że możliwe, że jest to najszybciej zdobyty hat-trick w historii klubu. Mam taką nadzieję, ale jednak to schodzi na drugi plan. Najważniejsze, że wygrywamy w każdym meczu, w każdym kolejnym meczu i nasza sytuacja w tabeli jest coraz lepsza.
Jednak przełamanie nastąpiło w końcu też w meczu z Wybrzeżem Rewalskim. Czy zeszło z ciebie trochę ciśnienie po tej pierwszej bramce i teraz nie grać się łatwiej?
Na pewno trochę tak, nie będę ukrywał, ale wydaje mi się, że potrzebowałem takiego meczu, jak dzisiaj był. To na pewno doda mi trochę pewności i mam nadzieję, że już będę zdobywał bramki do końca rundy jesiennej.
To jest już twój czwarty gol w tym tygodniu, bo jeszcze trzeba doliczyć bramkę z meczu z Chemikiem Bydgoszcz w Pucharze Polski. Czy kibice w świecie mogą w stuprocentową pewność otrzymać, że stary dobry Michał Kalita z czwartej ligi powrócił?
Myślę, że tak, bo czuję się bardzo dobrze fizycznie, też psychicznie. Czuję pełne wsparcie tutaj chłopaków zespołu i sztabu, także mam nadzieję, że już tak jak powiedziałem wcześniej, tak pozostanie i będę zdobywał bramki i będziemy zwyciężać w każdym meczu.
Tyle, Michał Kalita, dziękuję za rozmowę.